Witam, witam. <clears throat> Dzisiaj mam dużo do roboty. Tu jak widzicie już trochę gnoju jest od królików. Posprzątałem mu iskry i bąbelki, żeby miały czysto, ładnie. <clears throat> No i dzisiaj będę u Benka sprzątał. Blue muszę paśnik zamontować i też posprzątać. Tutaj najprawdopodobniej pod nowe nabytki. U kurczaczków też. Zaraz je połapę i przeniosę do szklarni, bo tam trawka jest. Póki jeszcze nie ma takich upałów, to tam se posiedzą. I ten gołębnik posprzątam mały. Kurnik nie. I ten duży też posprzątam w sumie. No i dobra, pierw złapę te kurczaczki. Już są duże, cztery tygodnie mają prawie. W sumie już mają. Dobra, jeden jest, tylko żeby mi nie uciekł. Tak to to one se chodzą już po całym wybiegu. No i mi uciekł. Tylko wybieg też będę musiał posprzątać. Tu straszny syf jest. Nie uciekaj, nie, nie, nie. Ech. No nie, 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 nie. Uciekają mi. Nie bójcie się, chodźcie. Nie, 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 nie. Dobra. Jeszcze cztery. No chodźcie, chodźcie. Dobra. Zaraz gołębie wypuścimy. O, i właśnie, muszę wam tam pokazać coś. Hop. I ostatnia, najjaśniejsza. Nie bój się, nie bój, nie bój. O nie, o nie, o nie, uciekł mi jeden. Dobra, mamy. Nie. Były lekkie problemy, ale się udało. Idziemy teraz do szklarni. Wypuścimy je, niech sobie pochodzą. Hop. O, tutaj szczypiorek rośnie, cebula, pietruszka. Tylko trzeba wyplewić. Może jeszcze dzisiaj to zrobię. I dobra, wypuszczamy. Niech sobie wyjdą. No, wychodźcie.
Zamknę szklarnię, żeby mi nie wyszły. To wszystkie. Dobra. I niech se chodzą <clears throat> do wieczora. Zaraz im tu wody przyniosę. I trochę ziarna, żeby miały też. Pogry- złapią sobie jakiegoś robaczka. A to trochę tej trawki tam skubną, co wyrosła. <clears throat> No i dobra. Wypuszczamy gołębie. <clears throat> Oreo mi się sparował z brunetką. Tomo tam. No na razie niech będą. Zobaczymy, co z tego będzie. A tutaj mamy tak. Mamy młode gołąbki. To są po tym czarnym belgu i po tej białej samiczce górnolotnej. Już są takie spore dosyć. Ładnie się chowają. Nic nie mają w poniedziałku, bo zaraz pewnie nakarmią. Tutaj na dole tak samo. Nie dziób, nie dziób, Felcia, nie dziób. O, tutaj są ten, mewki. Dwa są. Dobra, nie będę pokazywał wam drugiego. <clears throat> O i se wylatują. Proszę bardzo. Tam siedzi Oreo i czarnuszek. <clears throat> Dobra, ja teraz kurki wypuszczę. Ło, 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 ło. No i sobie chodzą. A codzienne ganianie kogutów. No nic. Dobra, weźmiemy trochę. To możemy wysypać kurom, one się tam przebiorą. Jest coś jeszcze w środku? Nie ma. Dobra. Zaraz nasypę kurczaczkom. <clears throat> Żeby coś miały trochę do zjedzenia tam, nie tylko ten. Hu, pszenicy nie mam. Dobra, to na razie tylko nasypiemy im granulek. Też nie za dużo, bo nie chcę ich tak aż faszerować. Bo mi się granulki skończą, a ma, muszą, potrzebuję ich. A nie, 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 przepraszam bardzo, ty nie możesz tego jeść.
A ty, Benek, nawet nie próbuj uciekać. No i już uciekł. Dobra. <clears throat> Cyk. Zamykamy. Trzeba Benka wgonić. No, wchodź. O. Posłuszny królik. <clears throat> Nie, nie wolno tobie. <clears throat> Idziemy. <clears throat> Zaraz przejdziemy do królików. <clears throat> Bąbelkę. Dzieci bąbelki wam pokażę. Opa. Ajajaj. Dobra, postawię im to tutaj. I niech se chodzą. <clears throat> Wody im tu zaraz przyniosę. Mam nadzieję, że mi tutaj nie przeskoczą. Raczej nie powinny, chociaż jak się wejdą na to, to mogą przeskoczyć. To przestawię to dalej. <clears throat> No i dobra, niech se chodzą. Wody im tutaj przyniosę, bo w konewce chyba nic nie mam. <clears throat> Albo i mam, nie wiem. <clears throat> Posprzątałem ładnie wczoraj im. O, tu jak zwykle sianko przebierają. Nie wiem, czy u was też tak króliki przebierają. No bąbelka to jeszcze nie, ale iskra to dramat. <clears throat> Jak codziennie otwieram klatkę, to się normalnie to siano wysypuje. O, widzicie? Ile tu siana? Już takie resztki, no ale... <clears throat> Wodę ma, oczywiście sianka nie ma, muszę jej dać. Tak samo bąbelce. <clears throat> Na początku z tych paśników nie chciały za bardzo jeść, ale się przyzwyczaiły. <clears throat> No i pokażę wam teraz te maluszki. No, ciebie już pokazywałem. O, <clears throat> takie już są duże. Nie gryź mi kurtki. Wszystkie osiem są, żyją. Także jest dobrze. Chodzę już sobie powoli po klateczce, także... Ech, no tutaj iskra jeszcze, jeszcze musi poczekać z cztery miesiące bynajmniej. No i muszę przykręcić ten tan, bo nie wiem, czemu on tak wyrywa. O. Z drugiej strony to samo, a to już było wcześniej, ja, ja to zrobiłem. <clears throat> No tutaj kropelka. I chyba nie będę sprzątał, bo ona nie ma aż tak brudno. Tak, misia? No. Dobra. <clears throat> Siana nie mam chyba, bo wczoraj wszystko dałem na wieczór, więc będę musiał przynieść. No, pusty worek będzie. Także teraz ja idę do domu, zjeść śniadanie i potem będę sprzątał cały wybieg. Przynajmniej się postaram, żeby to było jakoś ładnie, czysto, bo tak nie za bardzo mi się to podoba. Kurą wody wymienię. Tutaj w sumie niech se chodzą. <clears throat> Wyjedzą to ziarno, bo i tak mam tu sprzątać. Zobaczymy, czy jajeczko jakieś zniosły. Nie, same podkładki na razie. No i tutaj muszę też posprzątać. <clears throat> Tam zauważyłem, że Oreo z brunetką se tam wchodzą. O, se schodzą pojeść ziarenek. Te mewki. <clears throat> Dwie klateczki już ogarnięte. Tutaj, gdzie były kurczaczki i tam obok. <clears throat> I będzie otwarte na całe. Będą miały więcej miejsca. Muszę jeszcze troszeczkę tu podmieść. <clears throat> Ale to zaraz. I tutaj przeniosłem je ze szklarni, bo w szklarni już się gorąco zrobiło. I sobie siedzą. I zobaczymy, co dalej będzie. Jeszcze mi zostało trochę sprzątania. No i tutaj już posprzątałem, muszę tylko to poidełko dla królików zdjąć i umyć. I otworzyłem na całą klatkę, żeby miały. A sobie teraz siedzą tutaj, bo w szklarni jest za gorąco. Niech się siedzą. Muszę im wody dać, bo nie mają. A ta to jest brudna i nie dosięgną. No i tak gołąbki sobie fruwają. Także jest dobrze. No i muszę jeszcze tutaj Blue i Benkowi posprzątać. No i te dwa gołębniki. I w sumie tyle. Chociaż nie wiem, czy tego kurnika jeszcze nie sprzątnę. Ale w sumie nie chce mi się. Nie mam aż tak źle. Także no, ja biorę się dalej za sprzątanie. I widzimy się, jak posprzątam dalej. Witam was w niedzielę rano. Wczoraj nie bardzo miałem już za bardzo czasu nagrywać. Gołębnik posprzątany. Tam wziąłem takie o, te deseczki wziąłem, zostawiłem, żeby miał gdzie jajka znosić. Bo mi się wydaje, że te cztery komory mogą być za małe. Nie otworzymy sobie teraz.
Niech sobie lecą. Tutaj to już mają posprzątane, bo już w piątek sprzątałem. U Benka tak samo czyściutko. U Blue też. No tutaj kurczaczki też widzieliście chyba. Nawet nie pamiętam. No i tutaj zrobiłem inaczej, bo żeby mi te kurczaczki nie wchodziły. Tutaj dałem taką płytę betonową. Została. No i tutaj tak. A tu to na razie dałem, tutaj będą się kurczaczki chować. Na razie ich nie będę wypuszczał, bo jedna kura dziubie i muszę przypatrzeć, która. I dopiero później je wypuszczę. Jak już wrócę z pewnego miejsca. No i tak, wczoraj jeszcze ukosiłem trawy królikom. Zaraz przyniesiemy im, żeby miały. Ładnie pusto, no puściutko. A drugi paśniczek tak samo puściutko. No to lecimy. O, wczoraj mi się jeszcze taczka rozwaliła. Będę musiał kupić nową. Ale raczej z tatą się złożę na pół, żeby nie było. O, i tu się trawa. Suchutka. Ja dam i widzimy się potem. No i widzimy się po tej przerwie. Niestety nie kupiłem tego, co chciałem. Nie było tych kochinów, dopiero będą za miesiąc, także muszę jeszcze poczekać. No ale pudełeczko jest. Kupiłem dwa gołąbki. Miały być to dwie samiczki, ale w końcu okazało się, że to jeden samiec. O, to jest ta samiczka i tamten ten samiec. No i tak. Kolejną niedzielę jestem zawiedziony. Ale cóż, królikom muszę dać trawy, bo zjadły wszystko. Albo sianka im dam, żeby nie ten. No i cóż, chyba było tyle w tym odcinku. Widzimy się w kolejnym, jak będę miał pomysł na odcinek. Bo jak nie będę miał pomysłu, no to nie będzie odcinka. Bo tak naprawdę nie mam co nagrywać, niż ciągle, ciągłe wypuszczanie kur i karmienie ich. Tak samo królików. No więc trzymajcie się ciepło, cześć.